Polska płacze. Magda Umer przegrała najważniejszą walkę. Wstrząsające słowa o umieraniu za życia odsłaniają mroczną prawdę. Czy można umierać na raty, będąc na oczach milionów i rozdając uśmiechy, które leczą duszę innych, podczas gdy własna rozpada się na kawałki? 12 grudnia 2025 roku polska kultura wstrzymała oddech, a serca tysięcy wielbicieli pękły na pół. Odeszła Magda Umer. Nie tylko artystka, nie tylko pieśniarka, ale symbol wrażliwości, której w dzisiejszym świecie tak bardzo brakuje. Jednak za kurtyną jej genialnych interpretacji i kojącego głosu rozgrywał się dramat, o którym wiedzieli nieliczni, a którego szczegóły mrożą krew w żyłach. Wydaje mi się, że już od kilku lat nie żyje. Te słowa, wypowiedziane przez nią samą, brzmią dziś jak fatum, które spełniło się w ten grudniowy, smutny dzień. Co tak naprawdę zabiło legendę polskiej poezji śpiewanej? Dlaczego latem odwołano koncerty, zasłaniając się tajemniczą chorobą? Zostańcie z nami do końca, bo historia Magdy Umer to nie tylko opowieść o blasku sceny, ale o heroicznej walce z demonami, która toczyła się w czterech ścianach jej domu. Aby zrozumieć ogrom tej straty, musimy cofnąć się do momentu, w którym Polska po raz pierwszy usłyszała ten niepowtarzalny głos. Magda Umer, urodzona w 1949 roku, nie była po prostu piosenkarką, była zjawiskiem. Absolwentka polonistyki, która z precyzją chirurga potrafiła operować słowem, weszła na scenę studenckich kabaretów w latach 60. i natychmiast stała się głosem pokolenia. Jej interpretacje tekstów Agnieszki Osieckiej czy Marka Grechuty to nie były zwykłe piosenki, to były miniaturowe spektakle teatralne, w których liczył się każdy szept, każde zawieszenie głosu i każde spojrzenie. Przez dekady była dla Polaków przewodniczką po krainie łagodności, ucząc nas, jak czuć głębiej i widzieć więcej. Ale właśnie ta nadludzka wrażliwość, która czyniła ją wielką artystką, stała się jednocześnie jej największym przekleństwem. Widzowie widzieli w niej oazę spokoju, damę polskiej piosenki, która z gracją porusza się po estradzie, ale nikt nie domyślał się, jak wielki ciężar dźwigała na swoich barkach, gdy gasły światła reflektorów. Ostatnie miesiące były zapowiedzią nadchodzącej tragedii, choć wielu fanów starało się odpychać od siebie czarne myśli. Sygnały ostrzegawcze pojawiły się już latem 2025 roku, kiedy to nagle odwołano jej wyczekiwane koncerty w Sopocie. Oficjalne komunikaty były lakoniczne, mówiły o nagłej chorobie, co w showbiznesie często jest eufemizmem ukrywającym znacznie poważniejsze dramaty. Wtedy jeszcze mieliśmy nadzieję, że to chwilowa niedyspozycja, że pani Magda wróci, by znów oczarować nas swoim koncertem jesiennym.
Niestety, prawda była o wiele bardziej bolesna. Artystka, która przez lata chroniła swoją prywatność jak nikt inny, w cieniu fleszy toczyła nierówną walkę z podstępnym wrogiem depresją. To nie był zwykły smutek, to była otchłań, która w ostatnich miesiącach pochłaniała ją coraz bardziej, utrudniając najprostsze czynności życiowe. Dziś, patrząc wstecz na jej wyznania, widzimy w nich nieme wołanie o pomoc i świadectwo niewycierpienia. Magda Umer w jednym z poruszających wywiadów dla czasopisma Znak obnażyła swoją duszę, mówiąc wprost o tym, jak wygląda jej codzienność z chorobą. Jej słowa są wstrząsające i burzą mit o beztroskim życiu gwiazd. Od lat biorę leki. Rozpoznaję, kiedy czuję się lepiej, a kiedy gorzej, omówiła, przyznając, że jej życie stało się ciągłym balansowaniem na krawędzi. Najbardziej uderzające jest jednak jej wyznanie o udawaniu. Artystka stwierdziła: trochę udaję przed wszystkimi, że jeszcze tu jestem. Wyobraźcie sobie ten ból, wychodzić do ludzi, uśmiechać się, prowadzić rozmowy, czując w środku pustkę i przekonanie, że prawdziwe życie już dawno się skończyło. Umer opisywała stany, w których samo wstanie z łóżka było wyczynem na miarę zdobycia Mount Everestu. Największym zwycięstwem nad sobą samą jest zdjęcie piżamy. W takie dni wykuwam się spod grubego lodu, te metafory pokazują skalę jej cierpienia. Walczyła z ciemnością, która nasilała się zwłaszcza wtedy, gdy brakowało słońca, na które, co za ironia losu, była uczulona. Finał tej walki nastąpił 12 grudnia, a wiadomość o nim przekazali synowie artystki za pośrednictwem mediów społecznościowych. Wpis był krótki, ale przepełniony miłością i bólem. Dzisiaj po południu odeszła nasza ukochana mama i babcia. Uwielbiała tu zaglądać i pisać. To jedno zdanie zakończyło pewną epokę. Nie podano szczegółowej przyczyny zgonu, ale w kontekście jej wieloletnich zmagań i pogarszającego się stanu zdrowia, obraz staje się jasny, organizm i dusza w końcu powiedziały dość. Informacja ta wywołała lawinę w internecie. Fani, przyjaciele ze sceny, dziennikarze, wszyscy ruszyli z kondolencjami, dzieląc się wspomnieniami o kobiecie, która ukształtowała wrażliwość kilku pokoleń Polaków. Mimo ograniczeń w ostatnich miesiącach, kiedy to zaszyła się w domu, czytając i słuchając muzyki, Magda Umer do końca pozostała aktywna intelektualnie, będąc mentorką dla młodych artystów. Uczyła ich nie tylko śpiewu, ale i życia, choć sama z tym życiem miała tak trudną relację. Odejście Magdy Umer w wieku 76 lat to moment, w którym polska kultura traci cząstkę swojej duszy. Pozostawiła nas z pytaniami o cenę wrażliwości i o to, jak dbać o tych, którzy dbają o nasze emocje.
Jej historia to przestroga, by nigdy nie bagatelizować pierwszych objawów, by nie oceniać ludzi po ich publicznym uśmiechu, bo pod maską sukcesu może kryć się gruby lód depresji. Dziś, żegnając wielką damę piosenki, włączmy jej utwory i wsłuchajmy się w nie raz jeszcze, a może teraz, znając jej walkę, usłyszymy w nich coś więcej? A wy, którą piosenkę Magdy Umer zapamiętacie na zawsze? Czy wiedzieliście, jak wielki dramat przeżywała w zaciszu swojego domu? Podzielcie się swoimi wspomnieniami w komentarzach, stwórzmy tu, pod tym filmem, wirtualny pomnik dla jej niezwykłej wrażliwości.